Cześć, siemanko, witajcie, ja jestem Jaakubek. Dzisiaj gramy w grę Strike Is. To jest coś podobnego do Mythos Is czy Worm Is, dostępne to wszystko na Steamie, a to wszystko jest podobne do tych gier przeglądarkowych. O, jak... nieważne. W ogóle pierwszy raz w ogóle podczas całego mojego nagrywania na YouTubie nagrywam o godzinie prawie 22. 22. No, jeszcze nigdy tak nie nagrywałem. O tej godzinie to ja zazwyczaj sobie grałem z kolegami czy coś. A teraz naprawdę mi się nudzi i postanowiłem już na jutro odcineczek nagrać zamiast jutro na szybko coś robić. Więc wolę dzisiaj sobie na spokojnie wieczorkiem nagrać, niż jutro tam spieszyć się, żeby to wszystko wyrobić i wrzucić ten odcinek na YouTube'a. Równo. W ogóle zapominam tych światełek tamtych włączać, ale bo one są gdzieś tam odłączone od kontaktu, więc na razie nieważne. I na czym to polega? Nacisnę sobie może play. Można muzykę wyłączyć? Ja! WTF! Jak na spawnie! Ogólnie polega to na tym, że nadal jesteśmy tymi swoimi kuleczkami i strzelamy sobie z broni, jakie tutaj znajdziemy. Praktycznie gram tutaj <laughs> drugi raz aktualnie. Dobra, zjechałem go. Ho, ho, ho. Sobie. No. O. Nie. I teraz zobaczcie, co ja teraz zrobię. Wezmę sobie to. Ja. No właśnie, ja to muszę jeszcze sobie ogarnąć. Jak on to wziął? Halo? Co? No, prawie, prawie go zniszczyłem. Ale pytanie. Jak się bierze? Jak się bierze broń? Może R to jest... My gramy teraz z pistoletu jakiegoś? O, nawet da się szybciej. O ty popatrz, panie. O ma coś dobrego. O ma coś dobrego. Jak to podnieść teraz? Puh, fajnie, że ja wiem, że tu można się teleportować. Teleportować się można w tej grze. No ale wiecie co? Zobaczmy, czy da się akacza kupić. Buy. Confirm. Kupiłem akacza. Teraz go zaznaczamy. Equip. I gramy! W ogóle teraz mam tego akacza i myślę, że lepiej mi pójdzie. Nie wiem, czy to się jakiś full auto wali, czy coś tam. Czy coś tam innego. O, a titi! Czeka na mnie.
<laughs> O, ale to teraz jest piękne. Ale to teraz jest piękne, skoro Jasio ma kacza, nie wiem. O, trzeba chyba całym sobą najechać na te kulki. Bum! Tak jest! A, bo to się jeszcze... A, młodu. Ja się patrzę w lewy dolny róg ekranu, a tu ktoś mi od przodu zabija, od prawej znaczy, od prawej strony, jeśli patrząc tak od góry. W ogóle jest tu jakiś rozrzut, jak z tego co widzę. I chyba tutaj pompa jednak ze mną... <laughs> Prawie ile mu zostało, no. Tak mało. A to chyba jednak snajperka jest, będzie lepsza ode mnie. Ajajajajajajaj. To, że kupiłem tego kałacha, to chyba był zły pomysł, ale to widać, ktoś też ma kałacha. I zobaczymy, reloaduję sobie i lecę teraz, że tak powiem, po niego. Ja, ty. Zabiłem cię już? Wow. Mogę to jakoś podnieść? Nie mogę, no. O, nie. A, bo tu się zabije jak najwięcej ludzi i się wygrywa to wszystko. A to już teraz już wiem, o co chodzi. I teraz od razu trzeba strzelać do tych... A nie. Jaką on ma broń? Ja zapytam się, jaką on miał teraz broń, że on mnie tak szybko zabił. Czy... Trzeci level, fajnie. Nie no, cieszę się bardzo. Widzę, że ktoś tu jest na prawo ode mnie. Aha. A nieraz go nie trafiłem. O, dwóch? Nie, jednego tylko. A! A! Prawie, no. Prawie, prawie, prawie. Nadal nie wiem, jak się podnosi te różne nowe itemki. Ale lecimy teraz gdzieś do dołu i mam nadzieję, że kogoś tutaj spotkam. W ogóle dobrze, że tak nie ma aż tak dużo ludzi. Już się bałem, że no może go nie zabiję. Nawet do dołu jest pokazane, jakie przyciski na lewo, jakich używam, ale teraz musimy zbierać też... Aha, dobra, nieważne. O ty, a ty, o! Spryciulek. A ty. Jest! Chyba po raz pierwszy pokonałem typka, który miał snajperkę. Tak w pojedynku 1 na 1, więc na razie jest ok. O. Też ma kałaszka. Kalasznikow. Uj. Uj.
Oczywiście ja zginąłem. Ale to nieważne, lecimy sobie dalej, nalajcie, tutaj gramy, tu nie ma co się spinać. Spróbuję tutaj dojechać, tego na pewno dojadę. No bo akurat nie jestem aż tak słaby, żeby przegrać taki łatwy pojedynek. Ale myślę, że snajperka będzie tu jednak o wiele, wiele lepszym wyborem, jeżeli ją zakupię. Prawie! Gdyby jeszcze chwilę, gdyby on jeszcze nie strzelił tak szybko. Nowy level, dziękuję, czwarty. Mam nadzieję, że za te levele też dostaję jakieś pieniążki, ponieważ to by było jak najbardziej wskazane dla mnie. Na hita mnie zdjął. No to tutaj mogę się spierać. O co chodzi tutaj? Dobra. One się chyba nie załadują. W ogóle nie wiem, czy tam są jakieś itemki. To ja mam typka. Ja mam typka. Ja go zniszczę. Żeż ty przebrzydły. Nie. No. Serio. To jest już po prostu chamstwo. Dobra, tego już jadę. Mogę? Mogę? O, o. O, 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 o. O nie. O, ale to zrobiłem. Teraz muszę postać chwilę. O, ominam, ominam. To chyba się da jakoś... No neo, co plecy robisz? Co? Myślałem, że ucieknę. <laughs> Co ja tutaj robię, to, że tak powiem, wydaje mi się jak najbardziej fajne i słuszne. Dobra, uj! Triple kill! Zabiłem już trzech na tym życiu. Ja mam full EQ żyć, znaczy jakiego EQ? Życia. Dobra, dobra. Dobra, już chyba zaczynam ogarniać, o co tu chodzi. Tak troszkę chociaż. Czemu oni mnie... Nie wiem, co jest. 5 zabiłem. Na jednym życiu. To jest akurat... O, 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 o. Dobra, wiecie co? Ja już wiem, co to są te małe rzeczy, które tu zbieramy. To jest amunicja. I... No mi troszeczkę tutaj zabrakło. Teraz tak strzelam. Tu się okazuje, że tutaj się kończy amunicja i co? Lipa. No nie będzie tak. Dobra, ostatnie zgięcie. Mi się wydaje, że będę już kończył ten odcinek. Ten się zbagował. Nie wiem, jak on się teraz stamtąd wydostanie, no ale miejmy nadzieję, że ktoś mu tam pomoże w końcu. Ciekawe, czy za fragi dostaje jakieś tam chociaż znikome pieniążki. No ale wydaje mi się, że nie. Dobra, teraz spróbujemy jeszcze tego dojechać.
Wjechałem go tam? O, ja nie widzę. Dobra. 5 zabiłem. Naraz i od razu nowy level. W ogóle zobaczmy sobie te statystyki całe meczu. To się tabem naciska. Tak, 13-7. I jestem nawet nie tak źle. <laughs> Jeszcze jeden. Dobra, nawet nie poszło mi tak źle. Jeszcze będę na pewno czekał do końca tej całej rozgrywki. To było na tyle w tym odcinku. Pierwszy raz nagrywałem w takiej później porze, o której powinienem sobie jakoś odpoczywać czy coś. No ale teraz nawet jeszcze chyba za chwilę zmontuję odcinek. Papa, no i cześć.